Ekopułapka z Berlina. System kaucyjny wyprowadza miliardy z Polski. Od 1 października 2025 roku ruszył w Polsce system kaucyjny, który miał być rewolucją ekologiczną. W rzeczywistości to finansowa bomba podłożona pod polską suwerenność. Kaucja 50 groszy za każdą butelkę czy puszkę trafia do prywatnych spółek, głównie niemieckich i duńskich. Schwarz Gruppe, Lidl, Kaufland, Carlsberg, Heineken, a także polskie systemy kaucyjne SA, kontrolowane przez zagraniczny kapitał, już liczą zyski. Szacuje się, że nawet 2 miliardy złotych rocznie z nieodebranych kaucji zostanie wytransferowane za granicę. W Niemczech system działa od 2003 roku i jest nadzorowany przez państwo, w Norwegii przez fundację non-profit, a w Polsce prywatne spółki akcyjne, które nie odpowiadają przed obywatelami. Efektywność? Żenująca. Kilkaset automatów na cały kraj, podczas gdy Niemcy mają ich ponad 50 tysięcy. Małe sklepy dostają 4 grosze za obsługę butelki. To nie pokrywa kosztów energii, pracy i magazynowania. Grozi im bankructwo, a wielkie sieci rosną w siłę. To nie jest ekologia, to ekonomiczna kolonizacja. Pod pozorem recyklingu Unia Europejska wpycha Polsce dyrektywy, które drenują nasze kieszenie i uzależniają nas od Berlina. To nie jest przypadek, to plan. Jeśli nie osiągniemy 77% zbiórki, zapłacimy karę. A kto ją zgarnie? Oni. Udostepnij ten film, subskrybuj kanał i pokaż, że Polska nie da się okradać pod ekopretekstem. Wspieraj lokalnych, bojkotuj sieci, walcz o model narodowy. Niech żyje Polska wolna i silna.